Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Posłuchajcie, bratkowie, nie próbujcie mi czasem wmawiać, że ja tu kogoś potępiam, bo będzie to absurd. Udowodnię wam, że jednak mimo wszystko Pismo Święte to zrobi. Posłuchajcie. Wielu biskupów w Polsce to potomkowie Judasza. Dlatego zachodzi pytanie, jakim prawem zmieniacie wszystko to, co Duch Święty ukształtował w Kościele Chrystusa przez wieki? Święta tradycja była przez wieki pielęgnowana przez świętych pańskich, błogosławionych męczenników. To, co Duch Święty kształtował przez wieki poprzez świętych doktorów Kościoła, zatwierdzonych przez świętych papieży, jako prawo Kościoła, jako prawo kanoniczne, jako prawo świętych, niezmiennych obyczajów w Kościele i narodzie polskim. Jakim prawem wy to zmieniacie? Kim wy jesteście i komu służycie? To, co uczyniliście w polskim narodzie z Kościołem Chrystusa, to jedna wielka ruina pod przywództwem niszczyciela Bergoglio, który daje dziś na wszystko zezwolenie, wszystko niszczy. Całą tradycję Kościoła. Nie wspomnę już o mszy wszechczasów. To, co dał Chrystus, Bergoglio wszystko niszczy, a ci jak jego pieski idą za jego śladem i robią to w polskim narodzie. Bezprawnie. Kiedy Chrystus mówił, żeby nie mieć nic wspólnego z tym światem, wy pokazaliście, że należycie do tego świata, bo odrzucacie wszystko, co Chrystus nam zostawił i kazał to czynić, dopóki nie przyjdzie. Najświętszą ofiarę mszy świętej wszechczasów zakazaliście odprawiać bezprawnie przy głównym ołtarzu zwanym Golgotą, ponieważ umieszczone jest w nim ciało pańskie w tabernakulum. To, co dał Chrystus, uważacie za nic nie warte. Wolicie te ze świata od szatana. Pytanie zachodzi. Pokażcie nam papiery na to, że można umieszczać w prezbiterium stoły. Takiego zezwolenia Rzym nigdy nie wydał. W kościołach parafialnych przedsoborowych watykańskich drugich nie wolno umieszczać drugiego niby to ołtarza, zwanego stołem protestanckim, gdyż jest to zaprzeczenie jednej ofiary, jaką Chrystus złożył na Golgocie. Jeden ołtarz, jedna najświętsza ofiara, jedna msza święta wszechczasów na wieki wieków. Amen. Jesteście przestępcami liturgicznymi na usługach samego diabła.
Dlatego nic wspólnego nie macie z Chrystusem prócz tego, że należycie do synagogi szatana. Gdy Chrystus mówił o miłości do Boga, wy mówicie o miłości do szprycy. Posłuchajcie, wypunktujemy parę takich słodko zgniłych owoców z Sanhedrynu Episkopalnego. Kongregacja niby to nauki wiary w Polsce nie bierze już przykładu z dogmatycznych soborów, by zachowywać tę naukę w całości, lecz korzysta dziś z nauk posoborowych z nierządnicy watykańskiej, która upaja się krwią niewinnych, zarażając wiernych duchem tego świata. A więc, po pierwsze, od 60 lat niszczycie wielowiekowe obyczaje w polskim kościele, zmieniając je na światowe judeoprotestanckie. Jest to przestępstwo na tle liturgicznym i postawie wielowiekowej, zapisanej w prawie kanonicznym jako zwyczaj wielowiekowy. Jesteście przestępcami, którzy odbierają Trójcy Przenajświętszej cześć i chwałę. O Matce Bożej już nie wspomnę. A pytaliście się, czy my, katolicy, się na to godzimy, żeby zamiast klękać stać, żeby zamiast mieć najświętszą ofiarę przy głównym ołtarzu, że mamy iść do stołu? Pytaliście się, czy my tego chcemy w polskim narodzie? Dranie! Po drugie, cała nauka dogmatycznych soborów, świętych papieży i świętych doktorów Kościoła uczy, że kobiety mają zakaz przebywania w prezbiterium, a co dopiero służyć do mszy świętej jako ministrantki czy rozdawać ciało pańskie. Prezbiterium jest to święte miejsce przeznaczone dla kapłana i ministrantów, przyszłych kapłanów, jeśli Bóg tylko zechce. A jest napisane, kobiety mają milczeć w kościele. To, co wprowadzacie do kościoła, jest przeciw Chrystusowi i Jego nauce sięgającej aż apostołów. A jest zapisane w liście do Koryntian: zdrajcy nie odziedziczą Królestwa Niebieskiego. Jest bowiem napisane: biada temu, kto przynosi zgorszenia. I również w Księdze Liczb doczytamy: obdarzyłem was służbą kapłańską, a jeśli się kto niepowołany zbliży, zginie. I zginie za nieposłuszeństwo Bogu i Jego nakazowi, czyli przestępcami liturgicznymi jesteście. Po trzecie, to jedno z największych wyczynów episkopatu i kongregacji w cudzysłowiu, a mianowicie na wszystko dajecie dyspensy, na przykazania Boże i od pokuty, łamiecie prawo kanoniczne i kościelne. Ostatnio się popisali nieźle, pokazali, że wolą świat aniżeli Chrystusa, który mówi: nie miejcie nic wspólnego z tym światem.
Niejaki arcykapłan Nycz, jak również mistrz w dawaniu zezwolenia na profanację Jasnej Góry, niejaki biskup Depo i tak dalej, dali dyspensę na Sylwestra, który wypadł w piątek. Na pijaństwo. Pokazali, jak daleko są od krzyża. Wolą chlać i bawić się, aniżeli czynić post i pokutę. Po czwarte, do kościoła wprowadzają jakieś dni judaizmu i islamu, przed którym ostrzega nas sama Ewangelia, by tego nie czynić. Kim są ci ludzie w episkopacie, którzy stawiają się ponad prawo Ewangelii, ponad prawo Boże? Wynoszą się ponad Słowo Boże, które jasno mówi: osoby, które stawiają się ponad prawem Bożym i zastępują je swoim, zmieniając zamysł Boży i sens objawienia, tacy ludzie zwą się antychrystami. Żydzi, jak i muzułmanie nie uznają Jezusa Chrystusa za swojego Pana, Boga, Zbawiciela i Mesjasza. A Jezus dopowie nam: kto nie uznaje Syna, ten nie ma Ojca. Taki to ma ducha antychrysta. Tak więc macie jawnych antychrystów w episkopacie niepolskim. Kościół w narodzie polskim potrzebuje zmiany. Potrzebujemy nowego polskiego katolickiego prymasa i zmiany całego episkopatu, w którym siedzą antychryści. Wilki nam nie są potrzebni w owczarni. A jak chcecie się nająć jako najemnicy i złodzieje, to czemu nie idziecie do synagogi albo do meczetu? Po piąte, te hieny rozszarpujące dusze ludzkie dążą za wszelką cenę, by zmienić waszego ducha Chrystusowego, dziecka Bożego, na antyducha, który zgodzi się na wszystko, co ze świata pochodzi. To duch, który nie ma w sobie sprzeciwu. Dlatego już nie potraficie się sprzeciwiać ani walczyć, by msza święta wróciła do kościoła, do głównego ołtarza, gdzie jest tabernakulum. O balaski i godne przyjmowanie ciała pańskiego, o przywrócenie drogi krzyżowej w pierwsze piątki do kościoła, o wyrzucenie tych demonów grup charyzmatycznych z flagami, jak również neokatechumenat z kościoła. Po szóste, pozwalacie na zmianę wizerunków w kościele z katolickich na protestanckie, na jakieś baptystyczne modelki, na powykrzywione monstrancje. Główne ołtarze są likwidowane, tak jak robią to w Gietrzwałdzie, a w ich miejsce stawiają sobie trony.
Tam, gdzie powinien być w centrum Chrystus, umieściliście siebie jako bogów, siedząc na wielkich tronach. Jesteście jak dzikie bestie. Wy nie wierzycie w Boga. Wy za ojca diabła macie. Upajacie samych siebie. To, co Jezus odrzucił na pustyni, gdy był kuszony, wy przyjęliście z ochotą. Dał wam diabeł władzę, mamonę i to, co lubicie najbardziej, rozpustę. Ale nie ma nic za darmo, powiedział sobie diabeł. Dlatego stawiacie się ponad Boga i Jego prawo, niszcząc świętość Kościoła i Jego wiernych. Urządzacie sobie z świętych miejsc hucpy i zabawy pod pretekstem, że są święta, profanując nasze święte prezbiterium. Tak żeście zrobili to na Jasnej Górze i jeszcze gdzie tam. Z domu Bożego uczyniliście sobie teatr rozrywki dla elit klas. Dranie. Po siódme, oddaliście władzę Chrystusa i Jego Kościół pod panowanie cezarów nierządowych, waszych kolesiów z krwi i korzeni dalekiego biblijnego kraju. I pamiętajcie, my już mamy Zbawiciela. Dla was Zbawicielem jest szczepionka. Dla nas jest Chrystus. Nic nie mamy wspólnego ze sobą. My myślimy duchowo, bo z Ducha Bożego pochodzimy. Wy myślicie po żydowsku, cieleśnie, czyli światowo. Chrystus mówi, nie miejcie nic wspólnego z tym światem. Kto chce zachować swoje życie poprzez szprycę, straci je. A kto straci je z mojego powodu, czyli z wierności prawu, bez dyspensy, zachowa je. Gdybyście należeli do Chrystusa, zachowywalibyście prawo Boże i strzegli Jego owczarni. Natomiast wy rozszarpujecie Jego owieczki i ich dusze na strzępy, zmieniając je na letnie, które się wam nie sprzeciwią. Na niewolników, które będą słuchać bardziej was, aniżeli Boga. Po ósme, nie mogę w to uwierzyć, że tak szybko przeszliście do innej Ewangelii z niszczycielem Bergoglio na czele. Zmieniacie całe objawienie tej Ewangelii i świętej tradycji Kościoła pod siebie. O tym mówiła Matka Boża w Osuchowej, że zostaną ustawy kościelne zmieniane pod siebie. I co, nie ma tego? To, co mieliście strzec, pielęgnować i przekazywać innym, zmieniliście na takie, jak wam pasuje.
My wiemy, że Kościół przechodzi ostatnią próbę, ale innej Ewangelii nie ma. Są tylko jacyś ludzie, którzy sieją wśród was zamęt. To episkopalne hieny, które mówią jednym głosem ze swoimi potomkami sprzed 2000 lat. My nie mamy króla poza Cezara. I tak jak dawniej wydają Chrystusa Cezarowi, jego Kościół na ukrzyżowanie. Po dziewiąte, kto się zaprze mnie przed ludźmi, ja się zaprę go przed Ojcem, mówi Jezus. Mieliście iść za Chrystusem, pełniąc wolę Ojca, strzec Jego owczarni przed światem i wilkami. Ale wyście je wydali na rzeź światu, pozwoliliście je oznaczyć jak bydło globalistycznym antychrystom i mordercom. Zapieracie się go na każdym kroku. Wolicie huczne salony z towarzyszami z elit klas. Jedną nogą stoicie nad grobem i ani zero zmiany, ani poprawy. Wy nie wierzycie w Boga. Wy się Boga nie boicie. Wy sami uważacie się za bogów. Wy głosicie inną Ewangelię, bo za ojca diabła macie. Gdyby było inaczej, my byśmy mówili o was też inaczej. Ale owieczki uciekają od was, bo wyczuli wilków. Po dziesiąte, zostaniecie wszyscy wypróbowani z jednego słowa. Wiecie, że w Ewangelii nie można zmieniać ani kropki, ani joty, ani słowa. Pytanie, czy wszystko oznacza wiele? Jeśli ktokolwiek wam powie, że zmiana słów z wielu na wszystkich nie zmienia sensu konsekracji, taki to człowiek jest wykluczony z Kościoła. A co gorsza, jeśli taka osoba będzie głosiła wam to podczas mszy, to jak mówi Ewangelia, taka osoba jest przeklęta. Jeśli zgodzicie się na zmianę wypowiedzianych słów z ust samego Chrystusa, to znaczy, że znacie lepiej zamysł Boży i równocześnie możecie zmienić w innym miejscu Ewangelii słowa z wielu na wszystkich. A Jezus rzekł: nie przyszedłem na świat, żeby mnie służono, ale żebym służył i oddał życie za wielu. Tu możecie też zmienić słowo oddał życie z wielu na wszystkich. Jeśli dopuścicie się zmiany słów Ewangelii, ignorując zamysł Boży, zmieniając Słowo Boże na swoje własne do jednej światowej religii, jesteście przeklęci. Tak mówi Ewangelia. Koniec i kropka. A Jezus rzekł: gdy przyjdę, czy zastanę jeszcze wiarę? A niewielu się ostanie. I tak będzie. Faryzeusze, Tłumaczycie Pismo, a nie potraficie być wierni jednemu Słowu Bożemu. Badacze Pisma Świętego. Tam nie znajdziecie usprawiedliwienia dla waszych niecnych czynów, dopóki nie odmienicie waszego życia w kierunku Boga i Jego prawa. Jeśli nie będziecie wierni Słowu wypowiedzianemu z ust waszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, jednemu Słowu, jak możecie mówić, że znacie Ewangelię? Jeśli te zmienione słowo z wielu na wszystkich wejdzie do polskiego kościoła i głoszone podczas mszy z nowego mszału, jesteście przeklęci, gdyż zmieniliście i głosicie inną Ewangelię. A Jezus powie, kto słucha słów moich i zachowuje je, ma w sobie życie. Chrystus mieszka w nim. I pamiętajcie, każde słowo, które padło z ust Chrystusa, takie samo musi być zachowane. Takie samo musi być wypowiedziane. Zmieniając je na swoje, ciąży na was przekleństwo Ewangelii. Koniec i kropka. Można by tu wiele wypunktować jeszcze punktów. Teraz już wiecie, kto siedzi w Sanhedrynie episkopalnym. To nie są pasterze, to są niszczyciele. Ci ludzie nie wierzą w Boga. Oni za ojca diabła mają. Bratkowie, strzeżcie się takich wilków, najemników, którzy przychodzą tylko kraść i rujnować. Bo dostali zezwolenie od największego niszczyciela. Od 8 lat Kościół rozebrał prawie doszczętnie, a najświętszą ofiarę od 2000 lat wyrzucą gdzieś poza Watykan. Oj, bratkowie, nie dejcie się i nie słuchajcie takich ludzi. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi drogami Syna. Do Syna i trzymajcie się różańca, a nie zginiecie.